Witajcie moi drodzy. Dziś poruszymy bardzo ważny dla mnie temat, temat, który myślę, że jest przez wiele osób lekceważony. Temat, który jest istotny, ponieważ bardzo mocno wpływa na jakość naszego życia, choć często nie mamy świadomości. Zastanowimy się, ile tak naprawdę macie dobrych, wspierających relacji, a ile w waszym życiu jest tych toksycznych relacji. Spróbujemy poszukać tej proporcji i zobaczycie, że ta proporcja naprawdę jest ważna. Ten temat nie wziął się z powietrza, nie jest on przypadkowy, ponieważ ostatnio zapytałem Was o to w ankiecie. Zrobiłem taką ankietę, w której skłoni- chciałem skłonić Was do tego, żebyście się przyjrzeli osobom, które Was otaczają, osobom, z którymi spędzacie dużo czasu, osobom, które są dla Was bliskie. I w tej ankiecie mieliście się przyjrzeć tym osobom i zastanowić się, jakie są te relacje z tymi osobami. I tu były trzy takie odpowiedzi, które Wam zaproponowałem. Pierwsza taka odpowiedź to było, że mam wspierające relacje, dzięki osobom z mojego otoczenia po prostu mogę wzrastać, czyli mogę się rozwijać. Druga odpowiedź to było, ludzie wokół mnie hamują mój rozwój, czyli blokują mnie przed zmianą. I trzecia opcja to była dla takich osób, które mają różne osoby wokół siebie i ta opcja brzmiała, trudno powiedzieć, mam po prostu różnych ludzi wokół siebie. I zobaczcie, jakie były wyniki, bo to jest bardzo ciekawe. siedemnaście procent z Was, moich słuchaczy, ma wspierające relacje, relacje, które pomagają im wzrastać. Mam nadzieję, że ten procent osób, które mogą tak o sobie powiedzieć, będzie tylko wzrastał, ale o tym jeszcze porozmawiamy później. dwadzieścia dziewięć procent w jasny sposób, bezpośredni sposób stwierdza, że ludzie wokół nich po prostu ich hamują, że blokują ich przed zmianą. Można więc powiedzieć, że te dwadzieścia dziewięć procent ma pewną świadomość, że wokół nich są toksyczne osoby, toksyczne osoby, które w negatywny sposób wpływają na ich życie i bardzo często te osoby nie wiedzą, co z tym zrobić, jak te relacje zakończyć, jak właśnie z takich relacji wyjść, ponieważ są to relacje, które tak mocno nas uzależniają od siebie i tak bardzo blokują nas w życiu. Natomiast co ciekawe, aż pięćdziesiąt pięć procent osób stwierdziło, że trudno powiedzieć, że mam wokół siebie różnych ludzi. I to tutaj właśnie jest problem. I to o tej odpowiedzi chciałem z wami dzisiaj porozmawiać, bo tutaj bardzo często osoby, które właśnie tak napisały, odpowiedziały, że mam wokół siebie różne osoby, często takie osoby nie znają tej swojej proporcji. Ile my tak naprawdę mamy tych wspierających relacji, które pozma- pozwalają nam wzrastać, a ile wokół nas jest osób niewspierających, blokujących, osób, które wręcz moglibyśmy nazwać toksycznymi. I to właśnie o tej trzeciej opcji porozmawiamy i zobaczycie, do czego nas to doprowadzi. Bo ja ze swojej pracy z klientami doskonale znam tą odpowiedź. Właśnie ta odpowiedź, że trudno powiedzieć, dużo mam tych relacji, dużo mam wokół siebie osób, to są różne osoby, To bardzo często taka relacja, taka odpowiedź przychodzi nam jako pierwsza do głowy i właśnie moi klienci często tak nazywają te swoje relacje. Mam wokół siebie różnych ludzi. Ale kiedy zaczynamy nad tym pracować, kiedy klient robi taki szczery rachunek sumienia, zaczyna przyglądać się tak naprawdę swoim relacjom i zaczyna oceniać, czy ludzie wokół mnie mnie wspierają, czy ludzie wokół mnie raczej mnie hamują, raczej mnie blokują przed zmianą, to właśnie zaczynają dochodzić do pewnych wniosków, że ta proporcja nie jest właściwa, że tych osób, które nas blokują, które są toksyczne, jest zdecydowanie więcej, a nam się wydawało, że mamy wokół siebie więcej tych pozytywnych osób. I bardzo często w takich sytuacjach klient dochodzi do pewnych smutnych wniosków, bo do tej pory taka osoba, no, gdzieś wydawało jej się, że te relacje są jedne lepsze, jedne gorsze. Jednak dopiero przyglądając się w taki świadomy sposób tym relacjom, oceniając te relacje, jak one na mnie wpływają, to taka osoba stwierdza, naprawdę mi się wydawało, że mia- mam wokół siebie dużo więcej takich pozytywnie wpływających na mnie osób. Natomiast w tym momencie, kiedy robię sobie ten rachunek sumienia, zdaję sobie sprawę, jak wiele osób blokuje mnie przed zmianą, jak wiele osób negatywnie wpływa na moje życie, jak wiele osób po prostu mógłbym nazwać osobami toksycznymi. Choć nie zawsze tak jest, bo pamiętajcie, że te osoby toksyczne to jest skrajność. Skrajność, która właśnie najgorzej wpływa na nasze życie. Natomiast zanim taka osoba staje się toksyczna, może być po prostu osobą, która nas nie wspiera, że gdzieś nasze drogi w życiu się rozminęły. Nie będziemy nazywać jej osobą toksyczną, no bo aż w tak negatywny sposób nie wpływa na nasze życie. Natomiast będą to relacje niewspierające, które przed czymś nas w życiu blokują. I tu właśnie zachęcam Was do zrobienia sobie takiego ćwiczenia, po przyglądaniu się w taki świadomy sposób swoim relacjom i ustaleniu tej swojej proporcji, tej proporcji tych relacji wspierających, tych pozytywnych relacji, relacji, które dobrze na nas wpływają, do tych relacji hamujących, od tych relacji, które są tylko po prostu niewspierające, że takie osoby no, nie wnoszą nic pozytywnego do naszego życia, czasami nas blokują, ale jeszcze nie nazywamy ich osobami toksycznymi, aż właśnie po te najgorsze, wyniszczające relacje, które w bezpośredni sposób negatywnie wpływają na nasze życie i będą to relacje toksyczne. A więc ustalmy sobie tą proporcję. Ile tych osób w naszym otoczeniu jest pozytywnych, jest dobrze wpływających na nas, a ile tych osób jest niewspierających, a nawet ile jest tych osób toksycznych. I bardzo ważne jest ustalenie tej proporcji, ponieważ wielu z nas oszukuje samych siebie, że te moje relacje to nie są takie złe, po prostu mam różnych ludzi wokół siebie. Wydaje nam się, że mamy wiele tych osób wspierających. Natomiast problem tkwi w tym, że kiedy zdamy sobie sprawę z tych naszych proporcji, możemy sobie uświadomić, że to, że utrzymujemy relacje z osobami niewspierającymi, z osobami wręcz toksycznymi, sprawia, że te relacje z osobami wspierającymi, pozytywnie wpływającymi na nasze życie, po prostu stają się gorsze, ponieważ mamy mniej czasu na takie osoby, mniej energii, czasami właśnie złości, smutki z tych złych relacji przenosimy na te relacje, które są dla nas pozytywne. I to my czasami stajemy się taką niewspierającą osobą, ale właśnie dlatego, że gdzieś się spieszymy, że nie mamy energii, że ktoś nas sfrustrował, ponieważ utrzymujemy relacje z takimi osobami i my te wszystkie swoje złości nagromadzone w sobie właśnie wyładowujemy często w tych pozytywnych relacjach i tu musimy zauważyć ten związek, że te negatywne relacje mogą w pewnym momencie wpłynąć na te nasze pozytywne relacje i tu pojawi się spory problem. I wielu z Was się zastanawia, czy ja zachęcam do takiego zrywania kontaktu z ludźmi. I nie jest tak w bezpośredni sposób. Chodzi o to, że ja bardziej zachęcam Was do tego, abyście podjęli świadomą decyzję, z kim ja chcę mieć te relacje, z kim ja chcę budować te relacje, a które relacje mnie wyniszczają, gdzie ja muszę powiedzieć stop, gdzie ja muszę postawić wyraźną granicę, gdzie ja po prostu z tych relacji muszę zrezygnować, aby mieć więcej czasu, energii na relacje, które naprawdę pozwalają mi się rozwijać, na relacje z osobami, które są dla mnie pozytywne i ja mogę też pozytywnie wpłynąć na ich życie. I ja ostatnio trafiłem na takie bardzo, można powiedzieć, przygnębiające badania. Badania na temat rosnącego zjawiska samotności w Polsce. To zjawisko jest naprawdę przerażające, ponieważ niewiele osób o tym mówi. Niewiele osób w taki bezpośredni sposób pokazuje, że ta samotność bywa dla nas wyniszczająca i bywa dla nas taką blokadą również przed rozwojem. No bo w momencie, kiedy czujemy się osamotnieni, tracimy często motywację. W momencie, kiedy czujemy się osamotnieni, nie mamy z kim podzielić się jakimiś naszymi refleksjami. I zobaczcie, że aż czterdzieści sześć procent Polaków według tego badania z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku czuje taką pustkę, czuje taką samotność. Dodatkowo trzydzieści dziewięć procent ankietowanych deklaruje, że czasem lub nawet często czują się opuszczone i trzydzieści pięć procent Polaków nie ma nikogo, do kogo mogliby się zwrócić właśnie z jakimiś refleksjami, zwrócić się o pomoc. Czyli to zjawisko samotności jest naprawdę coraz bardziej rozwijające się, natomiast jest bagatelizowane, ponieważ często nie widzimy tej samotności w tłumie, często nie widzimy tej samotności w związku. I zobaczcie, że tutaj tak wiele osób, czterdzieści sześć procent czuje to osamotnienie i często ten problem samotności nie dotyka tylko osób, które nie są w związku. Często ten problem również dotyka osób, które są w związku, natomiast w tym związku czują się samotne. I tu warto się zastanowić, czy właśnie tym problemem tego poczucia osamotnienia nie są nasze relacje, nie jest nasze podejście do tego, w jaki sposób my te relacje budujemy, Bo my mamy często takie wrażenie, że mamy te relacje z różnymi ludźmi. Właśnie odpowiadamy tak, że trudno powiedzieć, czy te relacje są pozytywne, czy negatywne, wspierające, czy niewspierające. Mamy różnych ludzi wokół siebie, ale kiedy naprawdę zagłębimy się w te relacje, zastanowimy się na tych relacjach, to zobaczymy, że my czujemy osamotnienie, ponieważ otaczamy się osobami, które nas nie rozumieją, które nie potrafią nas słuchać, a też przed którymi my nie potrafimy się otworzyć. Czyli niby mamy wokół siebie jakichś ludzi, ale i tak nie potrafimy być prawdziwi właśnie w relacji z, tej os- z tymi osobami. Nie potrafimy się otworzyć, bo wiemy, że te osoby nas nie słuchają. I to jest problem samotności, którą trudno uchwycić, bo to jest właśnie ta samotność w tłumie. Często bywa tak również w związkach, że niby mamy ten związek, a i tak w tym związku czujemy się osamotnieni, bo partner czy partnerka nas nie rozumie, bo ta druga osoba nie chce nas wysłuchać, bo my nie potrafimy rozmawiać z tą drugą osobą na głębokie tematy. I moim zdaniem właśnie ten problem samotności, ten bagatelizowany problem samotności, o którym my no po prostu nie potrafimy rozmawiać, bardzo często wynika z naszego podejścia do relacji, gdzie w naszym podejściu do relacji my kurczowo trzymamy się pewnych relacji, nie potrafimy z tych relacji zrezygnować i trzymamy się relacji z osobami, które nie wpływają na nas pozytywnie. Trzymamy się w relacji z osobami, które nie są dla nas wspierające i bardzo często poświęcamy dużo czasu i energii na to, żeby jakoś sobie poradzić w relacji z osobą toksyczną. I nie widzimy tego, że nasz czas jest ograniczony. I w momencie, kiedy my kurczowo trzymamy się jakiejś relacji, to bardzo dużo tych relacji, które mogłyby być pozytywne, które mogły nas wspierać, które mogłyby nas rozwijać, po prostu nigdy nie ma miejsca, albo wręcz psujemy te pozytywne relacje, bo tak dużo czasu i energii wkładamy w te relacje, które są dla nas toksyczne i wyniszczające. I właśnie dlatego to podejście do, do tych relacji, czyli kurczowe trzymanie się w relacji, ale zamykanie się nad nowymi relacjami, nad podtrzymywaniem relacji, które są dla nas pozytywne, to jest kluczowy problem właśnie związany z naszą samotnością. I właśnie dlatego zachęcam Was do przyjrzenia się swoim relacjom w taki bardzo bezpośredni, szczery sposób, ponieważ musicie ustalić tą swoją proporcję. Ile naprawdę w moim życiu jest pozytywnych, wspierających relacji, a ile jest tych niewspierających, a ile wręcz tych toksycznych. Bo w momencie, kiedy zobaczycie, że trzymacie się kurczowo tych negatywnych relacji, możecie zauważyć, jak wiele tych relacji pozytywnych, dobrze wpływających na wasze życie, gdzieś się psuje albo gdzieś tracicie możliwość na budowanie tych relacji. I właśnie dlatego ta odpowiedź, że trudno powiedzieć, jakich ja ludzi mam wokół siebie, jest tak niebezpieczna. Do momentu, kiedy nie zdajemy sobie sprawy z tej proporcji, czy mamy wokół siebie pozytywne czy negatywne osoby, my nie zdajemy sobie sprawy, że mamy jakikolwiek problem w relacjach. Po prostu mówimy, że utrzymujemy relacje z różnymi osobami i jest nam w tym dobrze. Jednak naprawdę powinniśmy się zastanowić, Czy nie jest tak, że mamy jakąś jedną, dwie pozytywne osoby, a reszta osób to są osoby niewspierające, osoby toksyczne, które nas blokują i tak dużo czasu naszego marnujemy właśnie na relacje z tymi osobami, zamiast podtrzymać te pozytywne relacje, które już mamy, ale też otworzyć się na nowe relacje, które mogą nas rozwijać, mogą nas wspierać. I dlatego zachęcam Was do zrobienia sobie tego ćwiczenia, ustalenia tej swojej własnej proporcji relacji pozytywnych i relacji wyniszczających i zmierzenia się z tym tematem. Bo dopiero kiedy zmierzycie się z tym tematem, ile tych relacji naprawdę mamy, wtedy będziecie mogli zdecydować, czy nadal chcecie odpowiadać trudno powiedzieć, mam różne relacje, czy raczej wybierzecie którąś z tych odpowiedzi. Czuję, że mam wspierające relacje. To jest bardzo dobra odpowiedź, ponieważ dzięki takim relacjom możemy wzrastać, możemy się rozwijać, czujemy się bardziej bezpiecznie. Czy może jednak odpowiemy, mam wokół siebie bardzo wiele niewspierających osób, osób, które blokują moją zmian- moją zmianę, osób, z którymi po prostu nie potrafię się dogadać. I kiedy ustalicie sobie tą proporcję, możecie zobaczyć wyraźnie, czy dbacie w wystarczający sposób o te pozytywne relacje, czy macie na to czas, czy macie na to energię, a może jest tak, że utrzymujecie tak wiele tych właśnie wyniszczających relacji lub nawet niewspierających relacji, relacje z osobami, z którymi zupełnie się już nie rozumiecie, bo wasze drogi życiowe się całkowicie rozminęły, to może wtedy zobaczycie, że te pozytywne relacje tracą na tym, że tak wiele próbujecie nadal utrzymać relacji, które gdzieś się wypaliły, gdzieś się skończyły, a wy i tak kurczowo się ich trzymacie. I ten problem samotności jest szczególnie ważny w kontekście naszych życiowych zmian. Bo zobaczcie, jeżeli my się zmieniamy, ale nie zmieniamy naszego otoczenia, to wiele osób z naszego otoczenia po prostu nie potrafi nadążyć za naszymi zmianami. Ja wiem dokładnie, bo wielu moich klientów, wielu z Was też, którzy komentujecie te wszystkie moje materiały, mówicie o tym, że w momencie, kiedy Wy zaczynacie zmianę, zaczynacie interesować się psychologią, zaczynacie interesować się rozwojem osobistym, to po prostu czujecie, że ludzie wokół was was nie rozumieją, że nie nadążają za waszą zmianą, że wy zaczynacie trochę w inny sposób patrzeć na świat i nawet chcielibyście przekonać partnera, partnerkę, inne bliskie osoby do tego, żeby również podążyły w kierunku zmiany, w kierunku rozwoju. Natomiast takie osoby patrzą na was i dziwią się. Na przykład mówią coś takiego, po co ty czytasz takie książki? Ktoś ci chyba namieszał w głowie. Albo dlaczego ty tak się zmieniłeś, zmieniłaś? Bo ja nie wiem teraz, o co ci chodzi. I my czujemy w momencie, kiedy chcemy zawalczyć o swoje życie, kiedy chcemy od życia czegoś więcej, kiedy chcemy się zmienić, bo coś nam w życiu przeszkadza, że ludzie, którymi do tej pory się otaczaliśmy, po prostu nas nie rozumieją. I właśnie dlatego czujemy to poczucie osamotnienia w momencie, kiedy zaczynamy się zmieniać, kiedy idziemy w kierunku zmiany, kiedy chcemy coś w swoim życiu naprawić, zmienić, kiedy chcemy podnieść jakość tego życia, bo my mamy takie wrażenie, że my nie mamy z kim o tym wszystkim porozmawiać. Nie mamy nawet z kim podzielić się swoimi refleksjami, swoimi wnioskami, bo ludzie z naszego otoczenia tak naprawdę nie wiedzą, z czego wynika nasza zmiana. My nie potrafimy im o tym powiedzieć, bo wiemy, że albo nas nie słuchają, albo zaczną właśnie tutaj nas pytać, po co ty czytasz takie książki, kto ci w głowie namieszał i czujemy po prostu to niezrozumienie. I tu warto się zastanowić, że jeżeli ty jesteś w drodze do zmiany w swoim życiu, to czy masz kogoś, z kim możesz o tych zmianach porozmawiać? Bo bardzo wiele osób, które zaczynają się zmieniać, zaczynają się rozwijać, zauważają, że muszą świadomie wybierać osoby, którym mówią o tej zmianie, ponieważ wielu, wiele osób z tego otoczenia to są osoby niewspierające, osoby, które wręcz nas krytykują za to, że my próbujemy coś zmienić w naszym życiu. I zobaczcie, że właśnie odpowiadając na tą samotność, na to, że jak zmieniamy się, to nie mamy z kim o tym porozmawiać, to my z moją żoną Basią stworzyliśmy Klub Przyjaciół Psychologii. Nie wiemy jeszcze, jak ta idea się rozwinie, ale właśnie zauważyliśmy to, że potrzebujemy ogólnie, jak się zmieniamy w życiu, porozmawiać z kimś, kto w podobny sposób patrzy na pewne sprawy. I dlatego do naszego Klubu Przyjaciół Psychologii zapraszamy osoby, które są otwarte na to, żeby się zmieniać, żeby poprawiać jakość swojego życia. Po prostu chcemy wokół nas zbudować grupę takich osób, które będą mogły wymienić się swoimi jakimiś przemyśleniami, swoimi sposobami na radzenie sobie w różnych trudnościach. Bo mamy wrażenie, że jeżeli czujesz, że z kimś nadajesz na tych samych falach, czytacie podobne książki, patrzycie na rozwój, na zmianę w podobny sposób, to po prostu wiesz, że ta osoba cię zrozumie. Nawet jak czasami różnicie się, jeżeli chodzi o, o to, jakie zdanie macie na jakiś temat, może różnicie się wartościami, przekonaniami, to i tak z taką osobą, która ogólnie ma nastawienie na rozwój, można się dogadać, można czegoś się od takiej osoby nauczyć. I właśnie dlatego stworzyliśmy ten klub przyjaciół psychologii. Ja wiem, że jeszcze nie do końca wiecie, jak to wszystko będzie wyglądać. My sami pracujemy cały czas nad tą ideą. Natomiast mamy wrażenie, że zapraszając do naszego klubu przyjaciół psychologii osoby, które są nastawione na rozwój, wspólnie z tymi osobami ten klub będziemy kształtować. Bo właśnie chodzi o to, żeby mieć taki kontakt między sobą. Mieć kontakt w gronie takich osób, w których, w którym czujemy się bezpiecznie. Ja wiem, jak wielu z Was pisze do mnie maile, że nie chcecie o pewnych rzeczach rozmawiać na YouTubie, komentować, bo te wasze historie są zbyt osobiste. I właśnie dlatego powstał Klub Przyjaciół Psychologii, gdzie mamy swoje zamknięte grono, gdzie mamy swoją taką małą platformę, można powiedzieć, że to jest takie forum, gdzie my z moją żoną będziemy wstawiać różne materiały, które Was mają zachęcać do dyskusji, ale Wy również tam możecie rozmawiać na różne tematy. Teraz na przykład rozmawiamy o książkach, o Waszych propozycjach, o tym, kim Wy w ogóle jesteście. Dlatego ta idea klubu ma być trochę odpowiedzią na to zjawisko, o którym się nie mówi, czyli zjawisko samotności. A szczególnie chodzi mi tutaj o tą samotność w momencie, kiedy my chcemy coś w życiu zmienić. Bo zobaczcie, jak wiele komentarzy w moich filmach opowiadało o tym, że ktoś w końcu zdecydował, koniec tej toksycznej relacji, chcę z tego wyjść, chcę zbudować to życie na nowo. I jak wiele później komentarzy jest pod takim wpisem, ponieważ wy inspirujecie się takimi osobami, osobami, które były w podobnej życiowej sytuacji co wy, natomiast zdecydowały się na ten krok. I właśnie takie historie chcemy wspierać. I dlatego, jeżeli czujecie, że chcielibyście mieć z kim porozmawiać na te sprawy związane z rozwojem, z podnoszeniem jakości swojego życia, to myślę, że ten klub Przyjaciół Psychologii jest dla Was. A więc na zakończenie, zmierzmy się jeszcze raz z tym tematem. Ile tak naprawdę masz tych dobrych, wspierających relacji, a ile masz tych relacji niewspierających albo wręcz nawet toksycznych? Czy potrafisz ustalić tą proporcję? Czy potrafisz jeszcze raz zmierzyć się z tym pytaniem i odpowiedzieć: mam wspierające relacje, mam niewspierające relacje, relacje, które mnie hamują? Czy nadal jesteś skłonny odpowiadać, trudno powiedzieć, mam różne relacje? Jeżeli tak, przyjrzyj się uważnie tym relacjom, zastosuj to ćwiczenie, o którym tutaj opowiadałem, czyli przyjrzyj się tym relacjom i zastanów się, czy to są relacje, które w obecnej twojej życiowej sytuacji to są relacje, które pozwalają ci wzrastać, czy może są to relacje, które były dla ciebie odpowiednie w jakimś konkretnym momencie twojego życia, ale po prostu gdzieś wasze życiowe drogi z tą osobą się rozeszły, nie rozumiecie się do końca, a więc ty musisz uwolnić tą osobę z tej relacji, ale ona musi uwolnić ciebie, ponieważ wasz czas, wasza energia, którą przeznaczacie na to, żeby podtrzymywać tą relację, która i tak już nic wam nie daje, to moglibyście poświęcić na relację, która będzie dla was bardziej wspierająca. I do tego was zachęcam, żebyście nie ucinali kontaktu z wszystkimi osobami. Z niektórymi osobami toksycznymi po prostu nie da się uciąć kontaktu, bo są to osoby dla nas tak bliskie, że bez względu na to, jak one negatywnie wpływają na nasze życie, to my i tak będziemy z tymi osobami mieli relacje. Natomiast wiele relacji to relacje, które podtrzymujemy świadomie. I świadomie z niektórych relacji musimy zrezygnować, bo tylko wtedy otworzymy się na nowe relacje, relacje, które w danym, w tym akurat aktualnym momencie naszego życia mogą być dla nas wspierające. A jeżeli chcecie o takich sprawach porozmawiać, zapraszamy Was serdecznie do Klubu Przyjaciół Psychologii. Będzie to na pewno miejsce, w którym bezpiecznie na różne rozwojowe tematy możemy porozmawiać ze sobą i możemy mieć świadomość, że ta osoba, która to wszystko czyta, również będzie miała otwartość umysłu na to, żeby Po- pokazać nam swoją własną perspektywę, bez krytykowania, ale też z takim poczuciem zrozumienia. Dlatego Klub Przyjaciół Psychologii ma być tą odpowiedzią na ten, na to poczucie samotności, które wynika w momencie, kiedy my chcemy czegoś więcej od życia, a otoczenie wokół nas po prostu nie chce nas słuchać. Mam nadzieję, że tym dzisiejszym materiałem zachęciłem Was do tego, żeby ustalić tą swoją proporcję, bo ta proporcja może być dla nas bardzo ważna. My często oszukujemy się, że mamy wokół siebie dobre osoby, ale dopiero w momencie, kiedy zaczniemy się przyglądać tym swoim relacjom, ustalimy tą swoją proporcję, to dopiero wtedy możemy zdecydować, czy dalej chcemy wszystkie relacje podtrzymywać, czy może świadomie z pewnych relacji zrezygnujemy, aby uwolnić trochę swojego czasu, trochę swojej energii i otworzyć się na inne możliwości.